Witam serdecznie w odcinku o aktualizacji numer 83. Ta aktualizacja miała przynieść dosyć sporo zmian, a główną zmianą miało być zbufowanie kotów, a mianowicie umiejętność blokowania przez Agat, Krew Crasha oraz przez Soul Stinga miała już nie miała blokować możliwości wskrzeszenia się przez koty, natomiast nic w tej aktualizacji o tym nie ma, także albo twórcy porzucili ten pomysł, albo przeniosą go na kolejną aktualizację. Tak czy inaczej wszyscy, którzy byli nastawieni, że od 83 wersji te trzy karty przestaną być typową kontrą na koty, mogą spokojnie dalej tych kart używać i sobie zbijać koty w ten sam sposób jak do tej pory. A teraz przechodzimy już do tego, co jest w aktualizacji, a nie to, co być miało. Po pierwsze, w momencie, kiedy zakończy się za 19 dni sezon na Amorka, powinien od razu wejść sezon na Księżycowy Nowy Rok. I on wróci w wersji odświeżonej. Tutaj twórcy zapowiadają fajerwerki. Ma być bardzo podobny do tego eventu, który był wcześniej, a mianowicie w momencie Halloween mogliśmy zbierać czaszki, 100 czaszek mogliśmy uzbierać i przez to powtarzaliśmy zadania, które były już wcześniej wykorzystane. Dzięki powtarzaniu tych zadań wylatywały czaszki i za te czaszki mogliśmy sobie wezwać dwa razy cokolwiek w portalu. Zazwyczaj była to trzygwiazdkowa karta, ale niektórym się udało wezwać te karty pięciopoziomowe i oczywiście podczas Halloween one wypadały wtedy od razu zrobione. Tu zostaje w takim razie otwarta furtka i pytanie, czy na Halloween również będziemy dostawali zrobione już karty. Do tej pory zostało wydanych 6 kart z nowego księżycowego roku. Oczywiście tutaj chodzi o chiński Nowy Rok. I tamte karty były do zrobienia, czyli dostawaliśmy je na pierwszym poziomie. Tutaj zobaczymy. Nie wiem, nie mam pojęcia. Możliwe, że dostaniemy od razu zrobione karty. Oprócz tego na pewno pewną informacją jest to, że będziemy mieli znowu zasadę Raid Brawl, czyli będziemy mieli wzmocnione karty z sezonu księżycowego roku i po wygraniu 100 najazdów dostaniemy 15 zł tokenów do polosowania, a następnie oprócz tych tokenów będzie jeszcze jedna duża materia. Każdy dostaje te same nagrody, tylko różnią się kolory, w których je pozyskujemy.
Kolejny mimik powinien być za 3 tygodnie we wtorek. Nie sprawdzałem jeszcze, czy za 3 tygodnie we wtorek będzie już dostępny ten Lunar New Year Season, ale prawdopodobnie tak, bo one zazwyczaj nachodzą jeden na drugi. Także możliwe, że będziemy mogli tam polosować, aczkolwiek no to będzie dosyć spore wyzwanie, żeby w jeden czy tam 2 dni zrobić te 100 najazdów, żeby pozyskać te monetki. Tak czy inaczej, ważna informacja, nie wiem, czy to już widzieliście, czy nie, ale jeszcze jeden mimik był w becie, czyli tak, pierwszy był doświadczenia, drugi był ulepszenia, trzeci był symboli, potem był eteryczny, czyli ten, co jest teraz. I jest jeszcze piąty, który będzie zbierał oddziały, ale nie oddziały pięciogwiazdkowe, nawet nie oddziały czterogwiazdkowe. Będzie zbierał trenerów oddziałów oraz oddziały 1, 2 i 3 gwiazdkowe. To musicie mieć tego świadomość, żeby się już nie napalać, że za darmo się uda te oddziały pięciogwiazdkowe dostać. Aczkolwiek przechodząc niżej, taka informacja w sumie będzie. Ale zanim zaczniemy mówić o oddziałach, no to jeszcze będziemy mieli w lutym nowy event, <clears throat> albo raczej festiwal, czyli tak jak macie monety festiwalowe, już Wam pokazuję które, bo niektórzy nie kojarzą. Chodzi oczywiście o te monety za wezwania, <laughs> znaczy, sorry, tak, za wyzwanie pomarańczowe, które mają właśnie tam czaszkę, Stone Age, czy jakąś tam piramidę Azteków i tak dalej, i tak dalej. I za te właśnie monety będziecie mogli sobie polosować jakieś warzywa. Będą stare warzywa, czyli Elsbeth i Bartolomiu oraz będzie kilka nowych. Nie mogę za bardzo na razie niczego Wam zdradzać, ale będzie jakiś tam brokuł, będzie ananas, bodajże też cebula. Całkiem sporo tych warzyw było w becie, co oznacza, że ten festiwal będzie teraz powtarzalny. Często było tak, czyli na razie jeśli chcecie wylosować sobie barda, no to możecie o nich na razie zapomnieć, a jeśli chcecie wylosować sobie jakiegoś strażnika, gazelę, to już całkowicie możecie zapomnieć, tak mnie się wydaje. Te festiwale, mimo że były troszkę pozmieniane i podzielili je na 1 i 2 po odświeżeniu, no to teraz będziemy mieli festiwal 3 i on podejrzewam, że przez najbliższe 2-3 miesiące będzie na pewno się pojawiał raz w miesiącu, z tego powodu, że twórcy będą chcieli na warzywach zarobić jeszcze troszkę kasy.
No dobrze, jakie tam będą dokładnie zasady i jak grać, co będzie odbijane, jaki kolor, no to na razie dla mnie to jest zagadka, totalnie tego nie śledziłem. Prawdopodobnie jeśli wyjdzie ten event, no to nakręcę jakiś szybki filmik, jak grać. Aczkolwiek jeśli nie będzie odbijało kolorów tam zielonych czy niebieskich, no to prawdopodobnie będziemy grali tym samym, czy czerwonych, to będziemy grali tym samym składem, co wszystkie inne festiwale oraz Alliance Questy. Tak jak obiecałem, jest też informacja o legendarnych oddziałach. Tutaj twórcy w końcu wychodzą graczom naprzeciw i dają nam tutaj możliwość do regularnego pozyskiwania monet. Wcześniej dostawaliśmy te monety tylko i wyłącznie raz, czy tam kilka razy pierwszych było w mailu, potem dali kilka razy do ścieżki tej, wiecie, tygodniowej zbierania, nagród za codzienne logowanie, a teraz będziemy mogli dostać jakieś zadanie, w którym po przejściu tego zadania dostaniemy jakąś ilość określonych monet do losowania, znaczy próby wylosowania pięciogwiazdkowego oddziału. Nie mam niestety też pojęcia, ile tych wezwań będzie po przejściu takiego jednego całego zadania, ale podejrzewam, że na dwa losy starczy. Jest to oczywiście niewiele, ale znam takich, którym <laughs> z tylu losów jakieś tam piątki czy właśnie oddziały wypadają, także nie ma co się zrażać, lepszy ryc niż nic. Następnie informacja krótka o nowościach w Smoczej Iglicy. Są teraz dwa wezwania, które są na co dzień. Pierwsze jest za srebrne monety, drugie jest za złote tokeny. I będzie teraz trzecia brama już cały czas otwarta do losowania, czyli brama przyzwań starożytnego smoka. Wcześniej brama ta otwierała się tylko i wyłącznie w momencie, kiedy raz w tygodniu mieliśmy do zrobienia zadanie ze starożytnymi podkorzeniami. Za przejście tego zadania macie zawsze dwa losy, jeden z monet po powtarzaniu mapek, a drugi w skrzynce do odebrania tej pasywnej nad ukończonymi zadaniami. No i tu jest taka informacja, że oprócz tego, że będzie ta brama cały czas dostępna, to dostaniemy szansę na dodatkowe losowanie miesięcznego wyróżnionego smoka, który będzie dodany do wszystkich rodzajów losowań, aczkolwiek nie wydaje mi się, żeby był dodany do bramy tej za srebrne monety, aczkolwiek zobaczymy, pożyjemy, zobaczymy. Także jeśli robicie pochwały dla swoich smoków i macie jakieś monety, to je trzymajcie, bo niedługo może Wam się to przydać. Ja niestety swoje wczoraj wszystkie zużyłem, zanim zobaczyłem o tym informację.
Pewnie zapytacie, dlaczego je zużyłem? No, jutro mamy Smoczą Wojnę, no i chciałem sobie spróbować coś tam wylosować, jakiegoś smoka, szczególnie jakiegoś zielonego, bo w tym kolorze nie mam żadnego ciekawego smoka do zrobienia, a materiały już się nazbierały. No dobra. I teraz tak. Wyróżniony smok będzie się zmieniał co tydzień. <clears throat> I oprócz tego będziemy mieli jeszcze nowego smoka, który będzie przychodził co 2 tygodnie do bramy. Także twórcy nie zwalniają tempa i karty, i smoki będą masowo do nas spływały. Jeśli chodzi o naprawy i ulepszenia, to takie najważniejsze, które może zauważyliście, bugi, no to było na przykład tak, że jeśli ktoś grał obłędem i używał obłęd na karty, które są nieobecne, czyli takie, które są w formie ducha, takie, które są schowane lub takie, które schowane w dziurze, jak to jest napisane, albo takie, które są w otchłani. Musiałem odebrać telefon, który zaraz znowu zadzwoni i nie wiem, czy już powiedziałem, że te, które są w otchłani, w abyss, w pustce, to też nie mogą już mieć nałożonego obłędu. Jeśli się zastanawiacie, które są karty, to podam Wam przykładowe karty, które wysyłają inne formę ducha. Niektóre się same zmieniają w formę ducha, także tutaj taki przykład, o co chodzi. Okazuje się, że nie mam lepioty, <laughs> nawet nie zrobionej, także nie pokażę Wam, co musi być napisane w tym opisie, żeby wiedzieć, że to nie, obłęd na te karty nie zadziała, jeśli są w tej danej formie. Ale jeśli widzicie, no tutaj opis, że jest pełne usunięcie, to już na przykład na tej karcie tego nie jesteście w stanie rzucić tego obłędu w momencie, kiedy jest właśnie w tej formie ducha. Jest w opisie napisane, że rzucający przeobraża się w ducha na okres 3 tur. I właśnie jak macie lepiotę, to to jest napisane, że jest full removal znowu, tylko tym razem z celu i ten cel jest przerzucany do Abyss jako duch, w formę ducha. Następnie wszystkie buffy, które wpływają na obniżenie celności naszego celu, znaczy debuffy. Wcześniej niektóre miały jakieś inne ikonki, teraz wszystkie mają jednakowe ikonki tego oka takiego białego. Następnie zostały naprawione takie błędy jak problem z wyglądem skrzyni, że wyglądała na otwartą, a była zamknięta. Następnie był problem taki, że chciwością mogliście blokować ograbienie celu, ale nie dało się, znaczy nie da się w ten sposób zablokować ograbienia czy tam obrabienia, czyli to, co ma Duval oraz Lane. Także już chciwość to nie zadziała, jeśli odkryliście takiego buga. Następnie co mamy ciekawego? A, nie wiem, czy zauważyliście, jeśli macie te karty, ale często w najazdach czy na wojnach była taka sytuacja, że jeśli Lane czy Duval zabił z tej pasywki, z tego ograbienia jakby rodzinnego, no to przeciwnik dalej stał na planszy, a już wyskakiwał napis zwycięstwa, no to już została ta grafika podobnież również poprawiona, czyli będzie widać, jak dana karta ginie i dopiero będzie komunikat. Co tam mamy jeszcze ciekawego? To już mamy. To jest nie aż takie istotne. A, naprawione kopiowanie speca przez animację Lokiego oraz Kalo. Nawet ktoś mi z widzów zwrócił uwagę, że szkoda, że tego już nie widać, że to fajnie te animacje Lokiego wyglądały, a teraz jest tylko taki piart i nic się więcej nie dzieje. Także podobnież ma to z powrotem działać. Oprócz tego mamy coś takiego, że naprawiono portret Alucarda. Znikał, kiedy został zabity przez no, kogokolwiek, ale ja widziałem ten bug nie tylko u Alucarda, było więcej kart, które w momencie, kiedy ginęły, to znikały ich obrazy. Nawet mam takie zdjęcie Lane'a, także nie wiem, czy to nie dotyczy większej ilości kart, czy to jest naprawione. Ja tego osobiście nie zgłaszałem, no bo uznałem to za pierdołę nie wartą dotykania. No i w sumie tyle, jeśli chodzi. A, jeszcze było takie coś i <laughs> też myślałem, że odkryłem, jak używać Atwooda. Już nie pamiętam, co to wtedy robiłem, ale jakoś się używając Atwooda nie pokazywało na nim ikonki, ile ma obłędu nałożonego, kiedy miał dużą ilość buffów. I wtedy byłem prawie że pewien, że jakąś meta technikę wymyśliłem, a się okazuje, że w momencie, kiedy było dużo buffów nałożonych, czyli pozytywnych rzeczy na naszej postaci, to już nie było miejsca dla tej informacji o tym, o stanie naszego obłędu. Także to też już jest naprawione i będziemy widzieli cały czas, ile tego obłędu faktycznie mamy na sobie. To tyle, dzięki wielkie za uwagę. Także jak sami widzicie, nic takiego jakoś specjalnego się nie wydarzyło. Nic się nie zmienia w jakiejś większej mechanice gry. Jedynie co to mamy nowe eventy, które przyjdą do nas w lutym, czyli od przyszłego tygodnia.